Szkoła Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar Zespołu Szkół Elektronicznych imienia Bohaterów Westerplatte wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich zebranych. Dyrekcję, nauczycieli, rodziców, uczniów oraz pracowników szkoły. Dziś oficjalnie kończymy rok szkolny 2024-2025. Jak zapewne wiecie, rok kalendarzowy ma 365 dni. Rok szkolny za to jest jednak znacznie krótszy. Nauczyciele uważają, że jest on zbyt krótki, uczniowie zaś, że za długi. Lecz wszyscy zgadzamy się co do jednego, że najmilszym dniem w roku szkolnym jest dzień rozdania świadectw. Zapraszamy teraz Zacharego Fitucha, aby wprowadził nas w wakacyjny nastrój wierszem Co robią latem dni tygodnia.
Co wy na to, że już lato? Tydzień swoje dni zapytał. Poniedziałek zsiadł z roweru, radość dla kolarzy wielu. Wtorek książkę czytał właśnie, mruknął tylko, lubię baśnie. Latawca puszczała środa, bo piękna była pogoda. Czwartek rzekł, ja wciąż maluję, jak się świetnie w lesie czuję. Piątek tylko machnął ręką, chciałbym zagrać, lecz nie prędko. Znajdę gracza w tym upale, szachów nie otwieram wcale. A sobota? Cóż mam rzec? Niosę piłkę, dziś gram mecz. Czy niedziela coś odpowie? Nie odpowie, bo jest w kinie, na animowanym filmie. A czy film ten był o lecie? W poniedziałek się dowiecie.
Teraz głos zabierze pan dyrektor Konrad Witkowski.
Dzień dobry wszystkim. Przywitam jeszcze gorąco przedstawicielkę Rady Rodziców, panią Agnieszkę Siurnik. Pani Agnieszko, bardzo nam miło, że pani z nami jest.
Moi drodzy, za niektórymi już kolejny rok szkolny w murach naszej szkoły, za pierwszakami pierwszy. Mam nadzieję, że dla wszystkich udany. Tak jak było powiedziane, mamy przystanek wakacje. Życzę wszystkim, żebyście w te wakacje nabrali dużo sił. Ale przede wszystkim gratuluję wszystkim tym, którzy cały rok dokładali trudu, rezygnowali z czasu wolnego, walczyli o dobre oceny, zdobywali wiedzę. Pamiętajcie, że ta wiedza przyda wam się przez całe życie. To tutaj dokonujecie kolejnych wyborów, ci najstarsi, czego uczyć się dalej, na jakie pójść studia, jak mocno przywiązywać wagę do zdobywanej wiedzy. Dotyczy to również klas najmłodszych i starszych. Moi drodzy, mieliśmy w tym roku bardzo dużo osiągnięć. Szkoła, mam nadzieję, że wciąż będzie pięła się w górę w rankingach, ale one nie są najważniejsze. Bardzo ważna jest atmosfera, bardzo ważne jest to, co w waszych głowach zostaje. I teraz chciałbym serdecznie poprosić przedstawicielkę Rady Rodziców, Pani Agnieszko, jakby Pani też granatową teczkę obok siebie zabrała. I w tym momencie nagrodzimy tych, którzy osiągnęli tutaj szczyty możliwości edukacyjnych i byli w tym roku najlepsi z najlepszych. Moi drodzy, mam kilka nazwisk, które chciałbym wyczytać, bo oni osiągnęli po kilka ważnych sukcesów. Maciej Krzosek, klasa 5M, 4 olimpiady. Zapraszamy Macieja. Maćku, dziękuję Ci bardzo i wszystkim, którzy dzisiaj wyjdą, że dołożyliście starań, żebyśmy mogli dzisiaj się cieszyć z tych sukcesów. No, jesteście reprezentantami szkoły. Rębiś Cezary, klasa 5P1.
5 pozycji w olimpiadach. Zapraszamy Czarka. Gratuluję. Pani Agnieszko, proszę wręczać im te kopertki. Tak. Panowie, proszę ustawcie się. Pan Paweł jak zawsze czeka z aparatem fotograficznym. Jest to dla pana Pawła ogromna przyjemność móc uwiecznić każde wydarzenie szkolne. Sztencel Piotr, klasa 3P1. Zapraszam Piotra. I Piotr dzisiaj nie dotarł na salę. Dobrze. Podsiadło Dawid. Też nie ma, klasa 5M. Adamczyk Oliwier, klasa 5P1. Oliwier, widzę, już do nas zmierza tutaj. Gratuluję, Oliwier, serdecznie. Możecie się dziwić, tak obserwując, że niektórzy tych kopert mają tyle, niektórzy tylko jedną, ale to poszczególne osiągnięcia, moi drodzy. Kalita Bartłomiej. Zapraszamy Bartłomieja. Jest Bartek, dobrze. Wiktoria Osóbka. Do tej pory tak najgrubiej było u Macieja Krzoska i u Rembisia Cezarego. Także tutaj czułem, że tam jest dużo. Gratuluję. I zapraszam po odbiór nagrody Wiktora Machnio. Kolejną nagrodzoną osobą jest Stencelewicz Maciej. Zapraszam Macieja.
Wśród nagrodzonych znalazł się również Mikołaj Patynowski. Do osób nagrodzonych, mam nadzieję, że również obecnych na sali, dołączy teraz Mikołaj Pękala. I do grona oklaskiwanych zapraszam Adama Lenarta. I z sukcesów oraz nagrody może również cieszyć się Maciej Sokół. Zapraszam, Maciej. I kolejną osobą dołączającą do grona wyróżnionych jest Jaworski Dawid. Moi drodzy, ja jeszcze raz ze swojej strony serdecznie dziękuję tym, którzy uczyli się, myślę, najwięcej, którzy reprezentowali szkołę w olimpiadach, którzy zdobywali zaszczytne miejsca. Dla mnie jako dyrektora jest to bardzo ważne. Myślę, że będą oni również zachętą i taką motywacją dla tych wszystkich, którzy jeszcze na startowanie w olimpiadach się nie zdecydowali, ale proszę was wszystkich jeszcze raz o docenienie ich oklaskami. Dziękuję wam jeszcze raz. Moi drodzy, mając na uwadze zakończenie roku szkolnego, zbliżający się okres wakacji, jeszcze raz wszystkim dziękuję za wytężony rok pracy. Bardzo serdecznie dziękuję moim wicedyrektorom, pani Sylwii Sycie, panu Zbigniewowi Matydze, kierownikowi kształcenia, panu Wojtkowi Wojciechowskiemu. Dziękuję serdecznie wszystkim innym nauczycielom, dziękuję obsłudze, dziękuję wam przede wszystkim, że cały rok z nami tak pięknie pracowaliście i osiągaliście swoje sukcesy. A po pracy, moi drodzy, ważny jest wypoczynek. Życzę wszystkim udanych, bezpiecznych, szczęśliwych, z dużą ilością uśmiechu wakacji. Wszystkiego dobrego.
Teraz prosimy o zabranie głosu panią przedstawiciel Rady Rodziców, Agnieszkę Siurnik.
Witam wszystkich serdecznie. Dyrekcji, gronu pedagogicznemu i wszystkim uczniom życzę zdrowych, szczęśliwych wakacji. Na przyszły rok cierpliwości i żeby wszyscy spotkali się we wrześniu w tym samym gronie. Dziękuję bardzo.
Teraz głos przejmie przedstawiciel Szkolnego Samorządu Uczniowskiego Krzysztof Kraszewski.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Dyrekcję, nauczycieli, pracowników szkoły, rodziców, gości i przede wszystkim Was, drodzy uczniowie. Dzisiaj kończymy kolejny rok szkolny. Za nami dziesiątki lekcji, setki sprawdzianów, kartkówek oraz miliony spojrzeń na zegarek w ostatnich minutach lekcji. Ale przede wszystkim za nami wiele chwil, które zbudowały wspólne wspomnienia. To był rok pełen emocji, nie tylko nauki, ale też śmiechu, przyjaźni, ciekawych rozmów, różnych prób i sukcesów. Każdy z nas przeżył ten rok na swój sposób, ale jedno jest pewne: przeszliśmy go razem. Razem tworzyliśmy atmosferę tej szkoły i to, co się działo nie tylko w klasach, ale też na korytarzach, boiskach czy podczas wydarzeń szkolnych. W imieniu samorządu uczniowskiego chciałbym z całego serca podziękować wszystkim uczniom za to, że angażowaliście się w życie szkoły, że braliście udział w akcjach, dniach tematycznych, turniejach i konkursach. Dziękuję Wam za to, że byliście obecni, nie tylko fizycznie, ale i sercem oraz duchem. Wielkie podziękowania kierujemy do naszych nauczycieli. Dziękujemy za cierpliwość, za motywowanie nas, nawet gdy my sami mieliśmy już dość. Za to, że nie tylko przekazujecie wiedzę, ale i potraficie wesprzeć nas dobrym słowem. Dziękujemy również wszystkim pracownikom szkoły za waszą codzienną pracę, często niewidoczną, ale absolutnie niezbędną. Dzięki wam nasza szkoła jest czysta, bezpieczna i po prostu działa jak należy. A teraz nadszedł długo wyczekiwany czas. Wakacje. Życzę wam wszystkim, by ten czas był prawdziwym odpoczynkiem, pełnym radości, uśmiechu, ciekawych przygód i po prostu odpoczynku. Niech każdy dzień będzie inny, wyjątkowy, nieważne czy to spędzony nad morzem, w górach, na wsi, czy też w domu przy jakiejś dobrej książce czy serialu. Odpoczynek jest tak samo ważny jak nauka, a czasem i ważniejszy.
Mam nadzieję, że po wakacjach wszyscy wrócimy tu z nową energią, z uśmiechem, gotowi do działania. A jako samorząd uczniowski obiecujemy, że nie zabraknie nowych pomysłów. Szykujcie się na jeszcze więcej dni tematycznych, turniejów czy konkursów. Na koniec pamiętajcie, nie chodzi tylko o to, aby przeżyć wakacje, ale żeby naprawdę je przeżyć. Z radością, z bliskimi, z przyjaciółmi i z pasją. Wesołych, bezpiecznych, pięknych wakacji. Do zobaczenia we wrześniu. Wypoczęci, pełni energii, uśmiechnięci i gotowi na nowy, wspólny start. Dziękuję.
Na koniec pragniemy podziękować wszystkim za wspólnie spędzony czas. Życzymy Wam udanych oraz bezpiecznych wakacji. Do zobaczenia we wrześniu.
No jednak okazuje się, że obecność jest ważna. Twarzy nie było, ale właśnie pamięć się uruchomiła. Nie podziękowałem jeszcze za ten rok szkolny pani dyrektor Katarzynie Kogut. Jest nieobecna, ale przecież też pracująca z nami cały rok. Pani dyrektor, dziękuję serdecznie. Dziękuję za przygotowanie dzisiejszej uroczystości pani Agnieszce Smolarczyk. To pod jej nadzorem mogliśmy uczestniczyć i przeżywać te piękne chwile związane z zakończeniem roku. Dziękuję pani Agnieszko bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy dołożyli starań, żeby ta uroczystość wyglądała tak ładnie jak co roku. Dziękuję występującym tutaj, prowadzącemu. Dziękuję za wiersz. Dziękuję również za nagłośnienie światła, efekty. Wszystko bardzo dobrze. Dziękuję za poczet sztandarowy temu, który zastępuje również, bo czasami różnie bywa, moi drodzy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na wakacje.
Proszę wszystkich o powstanie. Szkoła Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar Zespołu Szkół Elektronicznych imienia Bohaterów Westerplatte wyprowadzić.